Bardzo za 15 zł.
Denerwuje strasznie.
Dziękuję za 15 taka.
Czy stresuję się debiutem? Wiecie co? No powiem teraz tutaj, że na razie się nie stresuję, że nie czuję tutaj żadnej presji, żadnego stresu, ale wyjdę tam i zacznę czuć.
Dziwny ryj masz? Ale ja czy ona?
Tak samo było z konferencją.
Pewnie ja.
Mówię, że nie, dzisiaj już się nie stresuję i tak dalej, a weszłam tam i się stresowałam tak, że nawet zapomniałam się w ogóle ze wszystkimi przywitać.
<laughs> No może być dla ciebie dziwny, no. <laughs>
Gdyby Boxdel do mnie nie wyciągnął ręki, to po prostu bym usiadła i jak taka, wiecie. Czy po walce z Glonojadem zamierzam jeszcze walczyć? Tak, jeżeli wygram z Esmeraldą, to zamierzam dalej na pewno z kimś zawalczyć. Pewne również jest, kochani, to, że nie przestanę walczyć, nawet jakbym przegrała, tfu, tfu, odpukać oczywiście, ponieważ naprawdę podoba mi się to, mogę się tam wyżyć.
Czy to prawda, że Ewelona obciągała w busie warsawshore? No, nie wiem, nie weryfikowałem tego, ale jak miałbym obstawiać, to tak na 90% obstawiam, że tam komuś kurwa pewno pierdolnęła lachę, no. Nie, że po prostu jest prostytutką, tylko ona tam miała jakichś chłopaków w tych programach, nie? Tu była z jakimś Alanem, czy tam, nie wiem jak on miał, nie Alan, tylko taki, no ten Katanio, Paweł Katanio chyba.
I jest fajnie. <laughs> Czy zawalczyłabym z Lil Masti? Pierw, słuchajcie, wszystko małymi krokami. Jeżeli uda mi się z Godlewską, wezmę sobie jeszcze kolejną przeciwniczkę, która będzie lepsza od niej. I dopiero małymi kroczkami do celu. Nie wszystko od razu. No na chwilę obecną, jakbym pewnie wyszła z Lili Masti, to bym przegrała, no to jest logiczne. Ona trenowała 8 lat. Więc
W ogóle ona mi z twarzy mega zaczęła przypominać tą drugą z warsawshore, taką co miała, co jej tam dokuczali, że jest transwestytą, nie pamiętam jak ona się nazywa.
tutaj
Mega mi zaczęła ją z twarzy przypominać, nie wiem czemu.
spokojnie. Też chcę trochę potrenować, przygotować się. Nie mówię nie. Kto wie. No właśnie powiem wam, że tutaj jakoś nie widzę kolejnej przeciwniczki dla siebie.
Nie, nie Ania Małą. Wiktoria, dokładnie. Wiktoria, nie Ania Mała.
Oczywiście chciałabym przeciwniczkę swoich gabarytów. Nie chciałabym walczyć z Linki, ponieważ Linki lubię i <laughs> nie mam z nią żadnego konfliktu. Razem byliśmy na wakacjach. Z małą tak samo. Mała też jest moją przyjaciółką, także no nie.
Mała Ania najładniejsza z nich wszystkich, Ghostar. Nisko padłeś, wariacie.
Jestem naprawdę tylko człowiekiem. Ja też mam gdzieś tam swój próg wytrzymałości. Poczujcie się na moim miejscu. Od samego początku próbujecie zachować się jak należy, ale cały czas słyszycie coś na swój temat. Przecież według mnie to jest w ogóle kurwa znęcanie się psychiczne. To jest jeszcze gorsze od tego, jakby ktoś miał dostać strzała.
Szczała.
Ile można wysłuchiwać na siebie takich obelg i bzdur?
<laughs>
No właśnie, no pierdoliła, cały czas pierdoli, bo ona doskonale wie, że bez gadania o mojej osobie ona nie istnieje. I po prostu kurwa nie ma. Wykorzystuję swoje ostatnie 5 minut przed wpierdolem na walce. Naprawdę przysięgam, że ja jej nawet nie podam ręki po walce. Nawet jej nie podam ręki, ona nawet na to nie zasługuje. Dla mnie to jest dno, totalny patus. Aha, i ona do mnie, że ja gadam o jej wadze. A kto to kurwa zaczął? Kto to zaczął? Ja na pierwszej konferencji ani słowa się nie odezwałam o jej wadze, tylko powiedziałam jej, że jest ostatnią osobą, która powinna wypowiadać się na temat czyjejkolwiek wagi.
Jaka jakość chujowa.
Z racji tego, jak po prostu teraz wygląda. A ona i tak napierdala, i tak napierdala, no. Tak samo o tych ustach. Kurwa, dziewczyno, ty masz 5 razy takie usta jak moje. Dlaczego mówisz mi albo, że jestem sztuczna, a ty jaka jesteś? Po operacji nosa, cycków, całej gęby. Ja się naprawdę nie dziwię, że zabrali jej tego syna, bo to po prostu jest lepiej dla dziecka. I żeby najlepiej jeszcze ograniczyli jej kontakt z tym dzieckiem. Psa jej zabrali, wszystko jej zabrali. Ona, nie wiem, czy ona po prostu...
Psa jej zabrali, kurwa.
Ona chyba żyje w jakimś innym świecie, mam wrażenie.
No może być jakaś pierdolnięta, no ja nie wiem w sumie, no. Są, co to, mało psycholi na tym świecie?
Wyimaginowanym po prostu przez siebie. Nie wiem, czy to jest dwubiegunówka, czy co.
Albo ludzi z problemami.
Face to face? No to kurwa dostała, <laughs> aż się wykrzywiła. <laughs>
O kurwa. No nie.
Ona mnie tak irytuje po prostu swoją osobą.
Ej, tak właśnie wyglądają spotkania, kurwa, koleżanek, nie? Pa, jak opierdalają. <laughs> Tylko tutaj publicznie, <laughs> wypierdolą dupę.
Ale
Znaczy tutaj, wiesz, nie pierdalają dupę, ale oni na bank tak za plerami, kurwa, jadą właśnie sobie po wszystkich.
ja naprawdę wierzę w to, że po prostu karma wraca i dostanie taki wpierdol w tym oktagonie, że to będzie pierwszy kurwa knockout w walce kobiet.
<laughs>
A, trzymam za to kciuki, pięści.
Ja też.
<laughs> Fajnie, będzie dobrze. Ogólnie to i tak najwięcej się działo u was, no wiadomo, tam faceci się coś tam sobie gadali, ale wiadomo, najwięcej dzieje się zawsze u lasek, nie?
Ty, a ona do mnie w ogóle na tej konferencji, że
O, widzisz? No jak to brzmi? Ona w ogóle do mnie, no kurwa, <laughs> no jakbym słyszał, kurwa, baby, jak opierdalają jakąś dupę. Znaczy to nie jest, one tu nie opierdalają, no bo to jest publicznie, tak? I tutaj jakby ten konflikt jest na powierzchni dziennej, ale jak za plecami o kimś tam gadają, na bank właśnie tak to wygląda. <laughs>
a jak tam twoje nitki? A ja do niej, że powinna zajrzeć do niej, bo jej się nieźle celulit rozjeżdża, a ona tak, a co, śledzi twój profil?
Ona do mnie tak, a ja do niej tak. Ja pierdolę.
No i po jej profilu to raczej nie można wywnioskować, że ma celulit, bo tam jest taka.
No tak, oczywiście.
Kobiety to śmieszne są stworzenia.
No, a poza tym, a później jej tak, że no a nago mnie widziałaś?
Wiem, że się mówi kobiety.
Nie trzeba widzieć jej nago, bo celulit jej się zaczyna na kolanach.
Po prostu...
O Boże, ale jesteś nabuzowana, aż się
Rozśmieszyło to. Aj.
Ja uwierz mi, że ja dzisiaj wstałam o 9:00, bo ja spać nie mogłam, kurwa, a zasnęłam po drugiej chyba, albo po.
boję, co będzie.
Po prostu takie emocje.
Yeah.
A ja też jestem taka, że jak coś mi siedzi w głowie, to ja cały czas o tym myślę, wiesz.
No tak. No tak. Przerąbane.
A, jeszcze w ogóle się tak wkurzyłam, ale to ci powiem po live'ie, bo
No widzicie?
Naprawdę?
to jest po prostu, no, śmiechu warte.
No w ogóle jeszcze wczoraj jak byłyśmy przed tą konferencją, to spotkałyśmy się z Esmeraldą w łazience, nie?
A, tak.
No.
Możesz to opowiedzieć.
Stwierdziła, że ucieka, bo jeszcze się zaprzyjaźni ze swoją rywalką.
<laughs> A ja co jej wtedy odpowiedziałam?
Że ma sobie nie schlebiać, że chyba żartuje, coś w tym stylu, nie?
No, pamiętam. <laughs> Pierdolę. Aha, i ona coś tam do mnie, że coś tam, żeśmy, była jakaś wymiana zdań. Aha, ona czy grożę jej, czy jej sugeruje coś. Aha, bo ja
Czy to jest dupa
Tak.
powiedziałam, że no, a ona, no, no, ha, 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 idę.
goli? Dupa goli, dupa goli. To na sparingu masz dupę goli, na przykład z Kruszwilem widać czasami jego, jak wygląda w spodenkach czy coś. A jeśli chodzi ci o dziewczynę goli, no to gola nie ma aktualnie dziewczyny, z tego co się orientuję.
A ja, no idź lepiej dla ciebie coś tam, nie? Ona sugeruje, że coś, ja mówię, że nie. A ona, no nie spinaj tak tej dupy, no a masz co?
No. No tak. No już myślałam, że będzie fight w kiblu. Mówię, kurwa, sama sobie <laughs> nie poradzę z wami, nie? <laughs> No i ja widziałam, jak ty się trzęsłaś po tej konferencji, nie?
No ja to chodziłam cała, no i mówię ci, że ja po prostu jakbym w nią wjechała, to bym normalnie jak śnieg rozjebała, nie?
<laughs> Jak dzik w sosnę. <laughs>
No tak.
O ja cię.
Nie, z Kornelią chyba się rozstali, ale nie.
Ale i tak naprawdę oglądałam tą konferencję i uważam, że byłam w chuj opanowana jak na mnie.
No tak. Ja mówię właśnie, że w pierwszej konferencji trochę ci wyprowadziła z równowagi, teraz już jakby w rozmowach było lepiej, ale no ta końcówka przy
Pętnej cioci Godlewskiej. Tylko Wallis. Tu macie przy kości, że tak. Boxdel ma dziewczynę. To kurwa schabowe?
Sandały Mojżesza. Na jakąś szkołę w ogóle skończyła? Tak, żałuję, że wzięłam walkę.
Rejestr.
<laughs> Dla mnie ona jest tak śmieszna. Dwa. Myślę, że taka osoba nie osoby.
No tu, bo słabe chuj, to muszę się z nim zgodzić.
Ale co najzabawniejsze jest, natomiast nie lubi mnie przez to, że my
To ja też kurwa daty, bo nie wiem, czy mogę.
są totalny debilizm z kwasem. No kurwa. <laughs> No kurwa.
W rolę, który by kiełbachę
Że tam do tamtej drugiej nie wraca uwagi. Ona żyją na tym ringu właśnie tak, jak
kurwa wygrażają, co one tam sobie. Nie umiem sobie tego wyobrazić. Nie da.
Jak tego aż tak smaczno, bo jesteś brzydką.
Pakujesz tą kiełbkę i wtedy ciocia Godlewska robi tak.
Gdzie zjem? Jak tego ziemniaka, jesteś brzydką suką.
I pana to wariacik.
Okej, teraz robimy niepełny make-up niż niepełnosprawny umysł. Absolutnie nie mam
Aż tu na Fame 6.
Się dowiesz, dziękuję Brzoza. Po pierwsze termin, w którym o której będę walczył, to po
z tarczycą, bo sam, więc nie wymyślaj, że to,
edycji. Tak.
że zaniedbałaś się i wyglądasz
Gala. Aha, czyli ludzie, którzy mają dzieci
tłuściutką. Evelyn tak pusty, tak głupi. Ja naprawdę już nie mogę się doczekać, kiedy patrzała.
Godlewskiej.
Nie jest po tobie. Bajek twoja koleżanka.
Okej, ja rozumiem, że gdzieś tam zawody, czy to bikini fitness, czy to mu też go w twarz, a później... <laughs> No ja pierdolę.
Ja dzisiaj będę Mateusz...
Dobra jest.
Kaniowski, jak ma na imię Mateusz?
Tak jest.
Matka...
Już sobie wezmę kurwa herbatkę na tą pogaduszkę, no.
Gratuluję.
Malinową. <laughs> No, co tam?
Mateusz Kaniowski.
Mhm, MMA.pl.
Jak się... Dokładnie. Jak się czujesz z tym, że masz wyjebane na projekt youtubeshore 4?
To już 4 już był. Tak?
4 był? 5?
<laughs> No, chyba był.
<laughs>
<laughs>
Nie, youtubeshore 5. Jak się czujesz, że masz wyjebane na youtubeshore 5?
No, dobrze się z tym czuję. No ja, kurwa, no ja wam powiedziałem. Najpierw trzeba mi okazać należyty mi szacunek, kurwa, za moje dokonania w tym projekcie.
Jakie kurwa dokonania, człowieku, jak ty...
Za dokonania, a później możemy dyskutować.
Człowieku! Ja rozumiem, ile Słuchaj, ja rozumiem, ile zrobiłeś na projekcie, ale ile zrobiłeś poza projektem, kurwa.
Ach. To, no poza, bo się mało udzielam, no. A teraz ja nawet nie wiedziałem, ja sobie ukryłem tą rozmowę, czy tam wyciszyłem i chuj, wypisaliście, ja nawet nie wiedziałem, że wiadomości są. Ja nie byłem tego świadomy, ja ostatnio dopiero Koksu do mnie napisał.
<laughs> Ja pierdolę.
Kilka dni temu do mnie napisał Koksu.
Ej, ja też mogę włączyć jakąś rozmowę przez ten? Przez mikrofon? Czekaj.
No ja do mnie napisał kilka dni temu Koksu, wejdź na grupę włodarzy, trzeba ustalać ziomek. No ja dopiero wtedy zobaczyłem, że w ogóle rozmowa jest prowadzona. Miałem ukrytą.
Dobra. Pucuj się przed potężnym wrzodarzem.
Ja się nie pucuję, kurwa, ja tylko ci mówię jak jest, no.
Kolejna sprawa. Jak się czujesz z tym, że jakbyście wy zrobili z Koksem wspólny projekt, by było 500 widzów?
Ale ty, na domówkach na wjazd mieliśmy, kurwa, u niego na live'ie mieliśmy, u Koksa na kanale.
Byłem na tych domówkach, było 300 widzów.
Kurwa, ponad 1000 osób było, co ty pierdolisz?
Ale co ty pierdolisz, człowieku?
No, jak my mieliśmy u Koksa na kanale, kurwa, ponad 1000 osób.
Człowieku, jak ja wbijam do ciebie na fotkę, to było 1000 osób może.
Nie.
No,
No ale kurwa, ale o co ty się przypierdalasz ty teraz do mnie? No dobra, no ja ci powiem, jak to było. Chcesz prawdę? Co proszę bardzo, z koksem ustaliliśmy.
A pijesz alkohol? Pijesz alkohol?
Nie.
Pijesz alkohol?
Nie. Tu herbatę mam.
No to mów. Już ci ręce wykręca, alkoholiku.
Mhm. A tam piwko na pizdę dzisiaj było, czy nie? Czy te wszystkie z tyłu na pizdę były?
<laughs> Nie uzbierali, <laughs> ale by było.
No dobra. Prawda jest taka, że żeśmy z koksem to wymyślili i tak dalej. Mieliśmy to robić. Pytaliśmy się Mahonka o rady i tak dalej. Pytaliśmy się o rady, aż pewnego pięknego kurwa dnia wchodzę na internet, a tam Mahonek ogłasza YouTube Shore. Tak to było. No i wtedy z Koksem zaczęliśmy pisać na privie, co teraz. No i Koksu powiedział, że dobra, to... Bo ja nie naciskałem ani nic, tylko ja mam tą rozmowę. Koksu powiedział, dobra, ja się spytam Mahonka. No i jak się dowiedziałem, że czy możesz być, Mahonek powiedział, że nie ma problemu. No i jak ja się dowiedziałem, że będę w tym składzie, no to nawet to było na rękę, no bo wiadomo, że z Koksem byśmy tego tak dobrze nie zrobili, jak zrobiliśmy to wspólnie. No Mahon podjebał po prostu pomysł i tyle, no ale podjebał, nie podjebał, kurwa działamy razem, jest good.
Ale nie możecie mówić, kurwa, że to był wasz projekt, bo wy byście... Kurwa, ja pierdolę, ja zadzwonię, kurwa, do jednego, drugiego, on wam powie, kurwa. Człowieku, wy byście mieli razem, kurwa, z 500 widzów. Ja rozumiem.
Gówno prawda, byśmy mieli 500 widzów, jak na samych domówkach mieliśmy ponad 1000 osób. Gdzie dopiero zaczęliśmy je robić.
Nie, nie mieliście, nie mieliście.
Mieliśmy.
Nie mieliście.
Mieliśmy. No a skąd ty wiesz, kurwa? No mówię ci, że może widziałeś jakąś domówkę, ale mówię ci, że mieliśmy... No to 300 osób to może mieliśmy już o którejś w nocy. Jak sam Koksu wtedy miał po 300 osób na live'ie. Jak ja pierwszego jego live'a zobaczyłem, to miał 250 osób z Patrycją. Dostał dużo pieniędzy i ja mówiłem, o kurwa, ile hajsu dostał.
No tak, ale weź też pod uwagę to, że najpierw powiem coś swojego, a później ci powiem tego powód, dobra?
No.
Że zapalę fajeczka, kurwa. Ty jesteś pisowcem jebanym. Ale zaraz coś ci powiem. Sfeloza z brodata.
A ty kurwa kim jesteś? Ja tam się nie, bo ja nawet na wyborach nie byłem, więc ja mam wyjebane.
Nie powiedział ten, kurwa, jeden z miliona osób, które, kurwa, powie, mój głos nic nie znaczy.
No. No ja jestem wróżbita Ferrari, ja powiedziałem widzom, kto wygra, no i co? Żeby po co mam iść, jak i tak oni wygrają.
Nie, powiem ci tak, Amadi, szczerze. Na pierwszym...
No.
No.
No słucham cię, no ty chciałeś mi coś powiedzieć szczerze.
Człowieku, ale co ty pierdolisz? Czekaj.
Powiem ci tak. Na pierwszym YouTube Shore ja pamiętam, jak przyjechaliśmy, kurwa, z znajomkami, kurwa. My wbijamy, kurwa, tam do ciebie, wiadomo gdzie.
No.
Ja tak patrzę, kurwa, no dobra, jest Amadeusz, ja go kojarzę z fotki, kurwa, czerwona kurtka, miał wszystkim napierdolić CB.
No, coś takiego było, no.
Nie? I tak, no kurwa, no dobra, jest projekt, kurwa, Amadeusz się wpierdala, nie, ja tam nic nie wiem, kurwa. No i dobra, załapałeś się do projektu.
No ale ja się załapałem jakby
No i ja nie wiedziałem o tym, że będziesz.
po części. No jak nie kurwa, kiedy pierdolisz teraz, bo już na grupie pisaliśmy wcześniej. Jak mnie dodali, to ja pisałem i ty już dobrze wiedziałeś, kim jest Ferrari.
Na jedynce nie, na jedynce nie.
No i jak nie kurwa, no jak ja na grupie już pisałem, co ty gadasz, ja nie
Oczywiście, że na jedynce nie wiedziałem.
No to nie czytałeś grupy?
Na jedynce nie wiedziałem, że ty będziesz, człowieku. Ja nie wiedziałem, ja przyjechałem tak, że Dawid mówił, mój ziomek ogarnia nam nocleg. I wtedy spaliśmy u ciebie. Tak jakby u ciebie.
No dobra, no to był surprise w takim razie. No i co w związku z tym?
No to możesz potwierdzić screenami. Jak potwierdzić screenami, możesz mi wysłać, to ja, wiesz.
No ale przecież nawet wie... No jak kurwa, trochę też ściemniasz, bo ja już na grupie się udzielałem, no.
Ściemniam?
No trochę tak.
No to pokaż screeny.
O Jezus, to musiał szukać, kurwa, stary, wiesz, chłopie, wiesz ile tam na tej grupie zostało napisane?
Ale to nie było na grupie tej, bo ta grupa już...
To ja wiem, że to nie było na tej grupie, ale na tamtej grupie...
No to możesz tamtej grupy, na tamtej grupie, kurwa, wysłać mi cokolwiek.
No to, ale wiesz, jak będziemy tak lecieć na samą górę, to stary, to zajmie z rok. Tak o. Na tamtej grupie było w chuj pisane.
Myślę, że nie.
Ja wiem, bo ja szukałem raz jednej wiadomości.
Spytaj się każdego z kolejnych włodarzy. Spytaj się Adama.
Zresztą miałem, właśnie, zresztą kurwa, rzuciłeś... Aaaa, mam cię, wrzucaliśmy intro i ty wstawiłeś danego Ferrari zamiast mnie specjalnie.
Dany Ferrari był
I co? Kłamczuszek. A ciś, ciś Paszkiewicz.
Dany Ferrari był wrzucany, kurwa, na drugim intro, gdzie wpierdalałem się do wody.
No.
Na drugim.
Nie, to było na pierwszym, bo ja wtedy pierdolnąłem tym telewizorem, to było na pierwszym.
Tak, to było na pierwszym. Chyba, tak?
No, na pierwszym. A, mam cię, kurwa.
Chyba
Jednak wiedziałeś, no.
To było na pierwszym czy na drugim?
Na pierwszym.
Przecież telewizor rozwalił.
Bym ci... Dobra. Powiedz, że jest grube. Tak.
Przyznaję się, twierdzam, że to jest wszystko z tym. No nie ukrywam.
Dobra.
Tak?
No dobra. Zrobiłem, nie wiem co.
Projekt na poważnie czy nie?
Na trójkę.
Bierz ten projekt na poważnie.
Mało.
Dobra, nieważne. Coś pierdolić.
No dobra, załóżmy nawet.
No zrób.
No to kurwa... No to chcesz, to odchodź ty. Nie ma problemu.
Ja mogę, kurwa, to... No oczywiście, że tak, kurwa.
<laughs>
Kto wam ogarnie, kurwa, koszulki, kto wam ogarnie wszystko, człowieku.
Nie, my nie potrzebujemy koszulek. Mieliśmy dwie chaty, nie? Nie poszło, kurwa. No kurwa, nie wiem, stary, nie?
Ale chciałbyś guziczka, nie?
Ale czy wiesz, dla mnie on stanowi jakby nowy i dość ważny element, bo lubi sobie tam podrzeć ryja i tak dalej, no mi się to podoba, nie? Wiesz, to kurwa, ja nie wiem, co on w ogóle sobie ubzdurał, że ja mu grożę czy coś, kurwa. Nie wiem, o chuj mu w ogóle chodzi, ja mu nic nie groziłem. No to, że był kurwa najebany i zaczął na mnie brzydkie rzeczy gadać i że na Fame MMA, ja powiedziałem, że do niego już jutro przyjadę i że będzie miał niespodziankę, stwierdził, że się wyprowadza z domów i że już akurat o 6 wyjeżdża, no to kurwa, <laughs> to okej, no. Ja na Fame MMA się z nim nie będę bił, ja mówię, dla mnie może być szybki sparring i chuj, nie?
No to widzisz, ciebie bym ugadał, kurwa, guźca nie ugadam i chuj.
No jeny, no bo spałeś na tych ludzi, odpierdala na ale płot się wpierdala.
Kurwa, łysym zostałem właścicielem sobie i co mieliśmy wszyscy?
A ja tego nie widziałem.
Kurwa, gdzie
No kurwa.
Boga cała. Ja się pytam. I państwo tam.
I chociaż te... Jakie... Ja mam ponad...
Cofniesz.
Ale powiedziałem, że zablokowane. No to jest...
A nie zablokowanych.
A z niezablokowanych to mam mało, bo ja wypłacam.
Dobra. Wierzę ci. Dobra, koniec tematu, ale daj ci reprymendę teraz i pierwsze ostrzeżenie, że masz się udzielać, kurwa, w sprawach YouTube Shore, albo zostajesz wypierdolony po raz drugi.
A to kurwa, to ja nie płakać nie będę, nie? Tylko że beze mnie to powodzonka.
To już Machon odchodzi, kurwa, i on mówi bez niego.
Czemu? Właściwie czemu? Babskie sprawy?
<coughs> Facebook!
<laughs> Ta?
<coughs> Facebook!
Aha, rozumiem. Chyba. O kurcze. O lol, no tak.
No ja nie wiem, czemu odchodzi, może ty wiesz, no zdaj się go.
No a powiedziałeś przed chwilą, tak? Powód.
No i ja nie wiem, jaki ma powód. No mówił, że sobie przerwę teraz robi na zimę.
Aha, bo ja zrozumiałem, że po prostu, że się przenosi Machoś na inną platformę dodatkowo i że to jest powodem.
Nie, no on by nigdy nie przeniósł, no co ty.
Znaczy nie, że przenosi się w 100%, bo wiesz, jak na Facebooku streamujesz, to gier nie możesz tylko na YouTubie, ale chlać to sobie <laughs> dwa piwa góra 8 w weekend sobie możesz zrobić.
A chciałbyś przejść na Facebooka?
Coś, kurwa. Ci powiem, że za stawki niektórych tych, co dostają, to kurwa, pograć sobie trochę w gry, czemu nie? Nie wiesz, to opłacalny interes w zasadzie. Znaczy przejść, ja bym nie przeszedł w 100%, ale mógłbym... No mógłbym to rozważyć na pewno. Myślę, że bym to przyjął w sumie, czemu nie?
A ty?
W czwartek streamy na Facebooku, zapraszam wszystkich.